Cześć, witam Was serdecznie i zapraszam na kosmetycznych ulubieńców miesiąca, czyli kilka produktów, które szczególnie mi się spodobały i które serdecznie Wam chciałam przyjść i polecić. Trochę nowości, trochę odgrzebanych staroci, o których chciałabym opowiedzieć, więc zaczynam. Rzecz, którą już testowałam przed Wami na antenie, że tak powiem, czyli baza pod podkład Rimmel Stay Matte Primer. Tej bazy używałam do pewnego czasu raczej na większe wyjścia, nie stanowiła ona podkładu pod mój codzienny makijaż. Ostatnio używam jej znacznie częściej, w tym miesiącu zdecydowanie częściej. Może nie codziennie, no ale jak wiem, że wychodzę na wiele, wiele, wiele godzin, czasem tak się zdarza, to tę bazę nakładam i powiem Wam, że jestem z niej bardzo zadowolona, bo ona ładnie matuje twarz, podtrzymuje trwałość tego makijażu i jak wychodzę na dziewięć godzin na przykład, wracam do domu i ten makijaż jest praktycznie w stanie bardzo dobrym, nienaruszonym. Nie muszę się przez cały dzień martwić, że coś mi się rozmarze, będę miała jakieś plamy na policzkach i tak dalej, a to jest bardzo ważne, żeby nie musieć się skupiać na makijażu, tylko mieć ten komfort, że wiemy, że na naszej buzi jest wszystko na miejscu i okej. Okay. Nie zapycha mnie, nic mi po niej nie wyskakuje, nie uczula, e, także ten produkt jak najbardziej jestem na tak. E, początkowo byłam taka do niego średnio przekonana, ale jak zaczęłam go bardzo regularnie używać, to naprawdę muszę mu postawić dużego plusa i powiedzieć, że jest moim ulubieńcem, który właśnie sprawia, że o makijaż w trakcie dnia nie muszę się martwić. E, Kolejne dwie rzeczy to nowości, których test pojawił się bardzo niedawno temu. E, Podlinkuję Wam oczywiście na dole, tak samo jak i test bazy. To są cienie Maybelline Color Tattoo. Wiecie, że już mam dwa kolory, Permanent Taupe i On and On Bronze, a przybyły mi jeszcze dwa. To świadczy o tym, jak bardzo ten produkt uwielbiam, dlatego że on stanowi świetną bazę pod makijaż oka. Sam jest pięknym makijażem oka. Dzisiaj mam oba te cienie nałożone na powiekę. Bardzo długo się utrzymuje, nie roluje, pięknie się na tym blenduje, bardzo łatwo się z tym pracuje. Chociaż ja kilka lat temu byłam bardzo anty do produktów w kremie, to jestem bardzo na tak. Kolory są przepiękne. Pierwszy z nich to jest Pink Gold, czyli taki różowy, połyskujący, świecący, naprawdę przepiękny kolor. W teście możecie zobaczyć też swatcha. No i na moim oku, jak się pięknie światło od niego odbija.
A drugi z nich to jest Metallic Pomegranate i wygląda tak. Wydawałoby się bardzo mocny, bardzo wieczorowy, w ogóle niecodzienny, no ale jak widać można go włożyć w codzienny makijaż i nie musi krzyczeć z daleka i być taki bardzo intensywny. No i jak nałożę te cienie, to też się cały dzień wiem, że nie muszę martwić, czy coś mi się nie zrolowało, nie weszło gdzieś, nie starło. Idę i mam makijaż z głowy. Także ja wiem, te kolory nie są dostępne stacjonarnie w Polsce. Tutaj w Irlandii jest jeszcze dużo, dużo więcej kolorów, których nie ma dostępnych w Polsce. Ja mam nadzieję, że Maybelline się poprawi i będzie w Polsce więcej kolorów. A póki co chyba szukajcie tego online i jak znajdziecie, to naprawdę te kolory są super. Kolejny cień, który cudownie wygląda na powiece i na pewno fankom cieni z Maca przypadnie on do gustu. Jeżeli jeszcze go nie macie, trzeba to nadrobić. I on przepięknie, przepięknie współgra z tym e, z kolei Color Tattoo z, z Maybelline, ale chodzi mi o kolor On and On Bronze, nałożony właśnie na tę bazę. Przepiękny, daje złoty połysk, widzicie jak on złoto wygląda. To w sumie niby jest brąz, ale taki bardzo złoty brąz. No tak bardzo metalicznie się połyskuje, naprawdę przepięknie się świeci i jeżeli przykleimy go, mówiąc roboczo, do tego z Maybelline, to po prostu cud miód i naprawdę wygląda świetnie. Także jeżeli nie macie jeszcze tego koloru, a jesteście makomaniaczkami, tak to się nazywa, to koniecznie sprawdźcie sobie Woodwinked, bo przepięknie wygląda. Do osobnego makijażu też, chociaż dla niektórych może być zbyt taki pomarańczowy, zbyt ciepły, ale właśnie pomieszany z, pomieszany z czymś innym. Ja go uwielbiam dawać na środek powieki, wygląda perfekcyjnie. Następnie mam wam do pokazania róż, który też już u mnie gości bardzo długo. W ogóle gości bardzo długo, długo go nie używałam. Byłam w Polsce jakiś czas temu, więc go sobie przywiozłam, bo go tam zostawiłam. I powiem wam, że jest genialny. Kosmetyki z M U A, ja wiem, że... M U A, wszyscy potem się śmieją, M U A, no tak to się nazywa. M U A, czyli Makeup Academy, są jakoś tam dostępne w Polsce. Róż jest bardzo, bardzo tani, bo on kosztuje chyba jedno euro albo jednego funta, nie chcę teraz kłamać. Też go mam dzisiaj na sobie. Jest taki delikatny, raczej nie da się nim sobie zrobić krzywdy. W takim dość chłodnym kolorze. Ma w sobie takie lekkie drobinki. Ja lekkich drobinek w bronzerze nie trawię, musi być matowy, ale z kolei w różu lekkie drobinki bardzo ładnie wyglądają. Tak nam rozświetlają policzki, pięknie się świecą. Tutaj może tego nie widać, ale przy dziennym świetle, przy normalnym makijażu wygląda to naprawdę super, więc jeżeli potrzebujecie jakiegoś fajnego różu w takim właśnie fajnym odcieniu, delikatnym, którym nie zrobicie sobie krzywdy, który będzie się utrzymywał cały dzień, a na dodatek jeszcze będzie kosztował bardzo niewiele, to warto się zwrócić w tę stronę, w stronę różu z M U A.
Mua. Dwie szminki, którymi obdarowała mnie Ewa, za co jej bardzo, bardzo dziękuję. Zawsze tak jest, że jak ona mi coś da, jakąś szminkę, to potem ta szminka ląduje w ulubieńcach. Tak to się dzieje. Pierwsza szminka to jest szminka z Maka, którą mam na ustach. To jest kolor taki, <laughs> taki kolor jak widać, ale chciałam jaką, jaką nazwę ma. Flat Out Fabulous i to jest wykończenie Retro Matte, czyli to najbardziej matowe i najbardziej trwałe i najtrudniejsze w obsłudze jednocześnie, dlatego że ona jest bardzo matowa, bardzo ciężka, nie bardzo da się ją nałożyć pędzelkiem, dlatego że trzeba ją lekko rozgrzać ustami na przykład, naszym ciałem. Pędzelek jej nie rozgrzeje i wtedy ona pracuje dopiero na naszych ustach. Coś tam pędzelkiem później można sobie popoprawiać. Bardzo trwały produkt, pięknie wygląda, jak widać, ale co jest też w niej super, że ona się bardzo dostosowuje, nie dość, że do nas, to do naszych stylizacji i makijaży. I ona może być zarówno bardzo jesienna, jeżeli w takim otoczce ją zrobimy, jakiś jesienny makijaż, jesienna stylizacja, to ona przybiera taki jesienny kolor, no ale myślę, że świetnie sprawdzi się też w lecie, gdzie będzie właśnie taka rozświetlająca i dużo jaśniejsza. Nie wiem, jak to wyjaśnić, ale szminka jest naprawdę, naprawdę super. I tak, i tyle. Bardzo jestem z niej zadowolona. A druga już z kolei typowo jesienna i podejrzewam, że się nie dostosuje do letnich standardów. To jest szminka z Golden Rose, do którego ja niestety nie mam tutaj dostępu. Dlatego się tym bardziej cieszę, że dostałam taki prezent. Golden Rose Vision Lipstick. Chyba wiele, wiele, wiele z Was polecało szminki z tej serii. To jest numer sto dwadzieścia pięć. Kolor, nazwa, nie ma czegoś takiego, chyba przykro mi. Ale bardzo trwała szminka o przepięknym, głębokim, intensywnym, właśnie takim fioletowym, jesiennym kolorze. Możecie nawet zobaczyć, jaka tu jest różnica między tą a tą. Ta jest taka bardziej różowa, ta jest zdecydowanie taka bardziej śliwkowa, fioletowa. Wygląda naprawdę przepięknie. I też ta szminka długo się utrzymuje. I co jest super, nie wysusza ust, bo ma witaminę E. A oczywiście można się domyślić, że ta Retro Matte, jeżeli ktoś ma tendencję do wysuszających się ust, jego usta lubią płatać takie psikusy, to to może krzywdę zrobić. To chyba myślę, że nie powinno. I ostatnia rzecz z kolorówki, ta szaro-bura, ponura jesienna, to jest lakier Rimmel, Rimmel Salon Pro w kolorze siedemset jedenaście Punk Rock z serii Kate. Długo się utrzymuje ten lakier, te, w ogóle te lakiery z lycrą są bardzo fajne, długo się utrzymują. Wygodny pędzelek, Co ładnie wygląda na paznokciach, no i ma taki naprawdę jesienny kolor. Dzisiejszy filmik sponsoruje słowo jesienny. No co, no to mogę powiedzieć, że ma punk rockowy kolor równie dobrze, ale jeżeli szukacie czegoś właśnie na tę porę roku, może tak, to być może to Wam się spodoba, bo to nie jest taki typowy czarny, zimny, zimny jest, ale nie jest taki szaro-bury, ale jest ciekawy i dobrze się nosi, długo się trzyma. Tyle. Przechodzimy do bardzo okrojonej, malutkiej pielęgnacji. A pielęgnacja malutka z tego względu, że nic nowego się u mnie jakoś bardzo nie pojawia ostatnio. Przynajmniej pielęgnacja twarzy jaka była, taka jest, bo jestem z niej zadowolona. No ale co tu chciałam Wam polecić, to zaczęłam już te mleczko z Ziai, już nawet trochę go zużyłam. Jest naprawdę fajne. Pierwsza rzecz, która jest ogromnym plusem dla tego mleczka, to jest pompka. To wbrew pozorom jest błaha sprawa, a mega ułatwia pielęgnację. Bardzo to jest poręczne, że tak powiem. Eee, co jeszcze? Zapach jest dość specyficzny, nie każdemu może spasować. Ja czasem, czasem tak mam, że czegoś użyję jeden raz i mówię, ojej, to nie mój zapach, a później zaczynam używać, zaczynam się przyzwyczajać i zaczyna coś mi się bardzo podobać. No i właśnie to jest dość ciekawy zapach. Nie pachnie kozim mlekiem. Ciężko jest mi w ogóle powiedzieć, czym to pachnie. Nie wiem. Pewnie cena jest też jego ogromnym plusem. Ja akurat to mleczko dostałam. E, mleczko? Mleczko to jest. E, mleczko, ale właśnie takie dość gęste, o takiej otulającej konsystencji, ale mega błyskawicznie się wchłaniającej. Znowu mówię mega. E, zaraz Wam pokażę. Nawet lekko pozostawia takie tępe uczucie, że aż ciężko to rozsmarować. To oznacza po prostu, że szybko się wchłania. Ja już mam prawie, już prawie wsiąknęło. No i bardzo dobrze nawilża. Także Ziaja Kozie mleko spodobało mi się bardzo. Druga rzecz, która mi się spodobała do pielęgnacji, to Lirene Dermoprogram. Rezultaty widoczne już po jednym dniu stosowania. Stop pękającym piętom, krem do stóp. Bardzo mocno nawilżający, bardzo ładne rzeczy z piętami robi i ja jestem z tego kremu zadowolona. Nie powiem, że jakbym sobie ich nie wypiłowała swoją, swoim pilnikiem z Soap and Glory, ja mam akurat, to by zlikwidowało moje popękane pięty. No ale jeżeli wypiłuję je pilnikiem, posmaruję tym kremem, na następny dzień to jest po prostu miodzio. No i regularnie używając tego kremu stopy są naprawdę przyjemne i mięciutkie. Także ja ten Lirene jak najbardziej polecam. E, trzecia rzecz, która jest dość śmieszna, Ma swoje plusy i minusy. Mimo wszystko skradła moje serce. To jest Twist and Out, zmywacz do paznokci, który wygląda tak. Ja byłam pewna, przekonana, kupując go, że to jest zmywacz w taki w gąbeczce. Jak to tak to się nazywa? Chyba tak. E, okazało się, że to nie jest coś takiego, e, bo tutaj wsadza się palucha, e, po, trzyma się chwilę w tym zmywaczu, obkręca się o takie śmieszne tutaj ząbki dookoła i tyle. I wyciągamy palec, a on jest czysty, bez lakieru. Także naprawdę to jest super poręczne i bardzo szybkie do zmywania. Na co trzeba jednak uważać? Ciemne lakiery psują ten lakier, więc jeżeli tam włożymy bardzo mocno czerwony, właśnie taki jak Punk Rock, to już potem jest kuku. Jeżeli tam włożymy biały, miętowy, jakiś pomarańczowy, to ten zmywacz przeżyje. Niestety z takim jest gorzej, bo psuje się po prostu ten zmywacz. No i co? I wczoraj chciałam sobie zmyć stopy. No i nie dało rady. Nie wyobrażam sobie wsadzić tam palucha i obkręcić palec od stopy. Także ma swoje plusy i minusy. Ogólnie jeżeli malujecie tylko na jasne kolory, jakieś takie bardzo neutralne, to myślę, że to się świetnie sprawdzi. Ja to kupiłam w jakimś Eurogiancie, czyli odpowiedniku angielskiego Poundlandu, o ile nie kłamię, mam nadzieję, że tak jest, za euro pięćdziesiąt, ale jeżeli chcecie nosić, nosicie ciemne lakiery, to nie. Jak malujecie tylko paznokcie u stóp, to też tego nie kupujcie. I ostatnia rzecz, tutaj chyba raczej przychodzę się poradzić niż pokazać ulubieńca, bo chciałam powiedzieć, że moim ulubieńcem takim, który można by podpiąć pod kosmetyczny, są kręcone włosy. Dzisiaj akurat tego nie widać, ale przez ostatni miesiąc bardzo często w filmikach nie było widać, miesiąc, dwa nawet, właśnie z kręconymi, falowanymi, lokowanymi włosami. Ja mam taką starą, wysłużoną prostownicę, która mimo wszystko działa, no działać działa, ale bardzo bym chciała coś nowego. Właśnie nie wiem, prostownicę, może też lokówkę. No i tutaj prośba do Was, żebyście się podzielili ze mną tym, co macie. Oddać mi wszystko. Wszystko przetestuję. Nie żartuję, żebyście mi napisali w komentarzach, co tam macie do kręcenia swoich włosów, czego używacie, co polecacie, co świetnie Wam się spisuje, marka, model, dlaczego i w ogóle. Będę Wam po prostu bardzo wdzięczna za porady, bo też Wy mi piszecie, że dobrze mi jest falowanych, kręconych. No ale to już jest wysłużony staruszek i przydałoby się, jak na beauty vlogerkę przystało, coś porządniejszego. Także będę Wam wdzięczna, jak się podzielicie ze mną swoimi przemyśleniami. No i dajcie mi znać, którzy ulubieńcy najbardziej Wam się spodobali, co Was zaintrygowało, co się Wam spodobało. Cicho tam. I do zobaczenia za niedługo. Pozdrawiam Was serdecznie.